Szanowni Państwo, zostały wykryte na terenie powiatu puckiego i w szczególności gminy Puck przypadki ptasiej grypy. Dokładnie to wirus H5N8, który nie jest groźny, to jest bardzo istotna informacja dla ludzi. Nie ma w każdym razie potwierdzonych żadnych przypadków, żeby on w jakikolwiek sposób zagrażał mieszkańcom, czy turystom, czy komukolwiek. Jednakże z uwagi na to, że mogą zdarzać się padłe zwierzęta, bo niestety ten wirus jest śmiertelny dla ptactwa dzikiego, prosimy, apelujemy, żeby nie podchodzić, nie próbować pomagać, w żaden sposób nie ruszać sztuk, które mogą ewentualnie gdzieś się znajdować. Prosimy, są podane numery telefonów, pod które należy zgłaszać tego typu sytuacje na naszej stronie internetowej Urzędu Gminy. Faktycznie powiatowy lekarz weterynarii wyznaczył swoim rozporządzeniem 10-kilometrową strefę od miejscowości Swarzewo, w której wszystkie ptaki padłe będą traktowane jako te, które są zakażone wirusem ptasiej grypy. Istotna informacja, <clears throat> to jest bardzo ważne, żeby przestrzegać zaleceń powiatowego lekarza weterynarii w Pucku dotyczących ptactwa domowego. Zakazał pan doktor, zakazał powiatowy lekarz weterynarii wypuszczania wolno ptactwa domowego, karmienia na zewnątrz. Chodzi o to, aby uniknąć wszelkich kontaktów związanych z ewentualnym przenoszeniem tego wirusa. Zalecenia te dotyczące tych kwestii też znajdują się na naszej stronie, można się z nimi zapoznać. Poprosiliśmy również sołtysów z terenu gminy Puck o umieszczenie stosownych informacji w gablotach na terenie poszczególnych miejscowości, tak aby ta informacja jak najszerzej dotarła do wszystkich osób. I nie chodzi tu tylko o te, które mają dużo, 10, 20, 100 czy 1000 sztuk, jeżeli takie są osoby, ale nawet pojedyncze sztuki ptactwa domowego, kur, kaczek, gęsi, indyków, bo o ile w przypadku dzikiego ptactwa, z tego co zostało przekazane przez powiatowego lekarza weterynarii, to ta śmiertelność występuje, one są w szczególności rezerwuarem, przechowują tego wirusa, a że mamy warunki jakie mamy, Jest zimno, ptaki są osłabione, no to naturalną rzeczą jest, że wirus po prostu atakuje i może zdarzyć się, że padną. Ale dla ptactwa domowego on jest bardzo niebezpieczny, śmiertelność nawet do 100% dochodzi. I naprawdę bardzo prosimy, aby stosować się do tych zaleceń i odizolować wszystkie ptaki domowe od kontaktu z dzikim ptactwem. Pozostaną również ustawione na drogach wjazdowych na teren gminy Puck tablice, takie żółte tablice informacyjne, które będą mówiły o nałożeniu tych obowiązków przez powiatowego lekarza weterynarii i objęciu strefą zagrożenia wirusem ptasiej grypy. I te tablice również ustawimy na terenach nad zatoką na terenie gminy Puck. Zalecenia te dotyczące tych kwestii też znajdują się na naszej stronie, można się z nimi zapoznać.